Halo, halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Jelonxx i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Witam was w odcinku kolejnym z Minecrafta. Mm. Jak pewnie widzicie za mną tutaj, yy, nic praktycznie się oprócz tego nie zmieniło tutaj. Mm. Dzisiaj zaczniemy budowę naszego domu. Jeśli to można nazwać domem. Yy, I tutaj już zacząłem tutaj budowę. Jeszcze nie dokończyłem. Mm. I jeszcze tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, żeby nie ominęły was kolejne filmy i żeby... <clears throat> I, a łapkę w górę, żeby czy wam się podobał ten film. Mm. A więc tak, dzisiaj planuję na tym filmiku dokończyć dom. Mm. Tak. Tutaj zebrałem, zbierałem yy, potrzebne materiały i chyba w tym, e, <gasps> przepraszam, e, jeszcze tutaj w tym materiale zamierzam pokopać trochę. A tam zrobię sobie łopatę nową. Siekierę nie będę now-, nowej robił, bo się przyda. Łopata się przyda na pewno do tego. Do kopania naszego, no, naszego domu, podłogi. <clears throat> A kilof nam się przyda, by wykopać potrzebny kamień. Planuję zrobić w tym domku dwa piętra, więc jakoś nie będzie on za duży też, ale nie za mały, bo chciałem zrobić taką jakby, jak mamy tam taki teren. Zobaczcie, tutaj mamy, oj, dobra, mamy tutaj taką skałę jakby, więc tutaj, przepraszam za takie podniesienie głosu, ale tam, no i on tutaj się zbuduje, podłączy. Chciałam spróbować, ale chyba mi się nie uda. Ten, nasze, naszą budowlę podłączyć do tego, do górnego, górnej części. A więc już jestem. Yy, idziemy sobie przypalić tutaj. Czekajcie, dobra, mamy jeszcze tam trochę. A jak coś to pójdzie tym. Yy, nasz, yy, trzeba będzie ponaprawiać też niektóre itemki. I na pewno muszę zrobić jeszcze nożyce. Mm. Tak. Mm.
Dobra, em, bo chciałam zrobić jedną rzecz tutaj, dekorację w naszym domku, która nie będzie za bardzo widać, ale i tak jakiegoś uroku tam doda. Chyba, mam nadzieję, że nie będzie to jakoś wyglądało jak takie... No, nie no. Czyli tak tutaj. Zobacz. Takie oto filarki z liściami. Hmm. Użyję ich chyba jeszcze tutaj o tak, żeby zrobić jakieś takie dekoracjone, decoration, decoration. Mm. Bo no to ładnie jakoś tam wygląda. Mm. Zrobimy jeszcze dekorację tam z kobla i tak dalej. Mm. Ale na razie zajmiemy się tym właśnie. Mm. Dobra, e, tak, muszę odłożyć to, to. Nie mam sto. O, mam, dobra. Więc zrobimy tak. Trzeba to szybko zrobić i zobaczymy, czy mi starczy. Pum, pum, pum. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, nie. A więc nie starczyło, więc jeszcze musi tam trochę być tego. Ja jeszcze sobie wykopię ten tutaj. Mm. Na górnym piętrze. Tutaj zamierzam zrobić jakąś taką część piecyki, craftingi i skrzynki. Nie, nie będzie magazynu chyba w tym domu, będę miał rozwalone, ale jeszcze nad tym pracuję, czy coś takiego. <clears throat> Przepraszam was też. Przepraszam też czasami za mój głos, ale mogę mieć czasami chrypę. Zawsze rano, nagrywam to rano i zawsze rano mam jakieś tam chrypy i tak dalej. Mm. Dobra, a więc tak. Mm. Przepraszam też za te odgłosy w tle. Mm. Ja się teraz prześpię. O, czekajcie. O. A, nie ma nocy. Weźmiemy to. Mm. I teraz mm, tak. Zróbmy. Mamy tutaj kamień. Mamy również to. Chciałem coś zrobić też dekorację z takich rzeczy, więc chyba zrobimy. Potrzebuję też mm, takich kilku płytek. Mm. E, oho. No dobra, mógł być tak. Mm. Tak. Lecimy spać. Mm. I ulepszamy nasz domek. Jakieś dekoracje. Mm. Przepraszam, też jakieś jedzonko, ale bardzo głodny jestem. Mm. Ja pier...
Mm. Gdzie? Gdzie? Dobra, czyli musimy zrobić tak. O. I zrobimy jeszcze tak. I na kolejnym też to się przyda, więc lecimy to zrobić. Czekajcie chwilę. Mega szybkie A S M R. Tak. Mm. To może nam się jeszcze przydać. Mm. Mm. Lecimy tutaj z tym. No i proszę, wejście do naszego domku mamy zrobione. Mm. A więc teraz tylko czekamy na materiały mm. do budowy. Mm. Muszę poszukać tak naprawdę jeszcze lasu mm. świerkowego, lecz chyba nam się nie uda go znaleźć. Tak, nie uda się. No cóż. <clears throat> Trzeba będzie następnie zrobić jeszcze mm. płyt, płytki. E, e, trzeba będzie zrobić jeszcze szkła. Dlatego udamy się zaraz tutaj na po nasz piasek. No i proszę, mamy. Przepraszam też, że czasami takie oświetlenie. Ale udało nam się. Mamy nasze wejście. Czekajcie, czekajcie. I pójdziemy sobie teraz. Wszystko odłożymy tutaj zbędnego. I pójdziemy sobie po mm, piach. W następnym odcinku właśnie postaram się iść do kopalni z wami tutaj. Yy, postaram się jeszcze również... Yy, co jeszcze miałem zrobić? No i zbudować pierwszy portal do... Zbudować pierwszy portal do Netheru. <clears throat> A przedtem oczywiście znaleźć diamenty, bo chyba nie zdam rady znaleźć, chociaż nie wiem, czy tu w okolicy nie było jakiegoś źródełka z lawą, ale pewnie się mylę. Mm. Więc tak. Mm. Teraz przetapiamy piasek. I tutaj się przyda nam trochę drewna. A w tym czasie można, można coś porobić. Mm. Co byśmy mogli zrobić? Mm. Teraz chyba nie. Zrobimy sobie drzwi. Dobra. Mm. Zamontujemy je tutaj. Jezu. No. Mamy nasze pierwsze drzwiczki. Mm. Czyli muszę jeszcze, postaram się w tym odcinku iść pokopać trochę. Mm. O, czekajcie, dobra, dobra, odłożę to. Muszę się jeszcze... Zrobię chyba nowy jednak kilo. O, zrobię. Muszę. Mm, tak. Czekajcie. Dobra, a więc już zrobiłem nowy <clears throat> kilofik. I można iść kopać kubla. Czekajcie. Dobra. Mm. A S M R. A S M R. Ja potrzebuję bardzo dużo tego. Mm. Potrzebuję bardzo dużo kobla. Ponieważ mm, nasza powierzchnia domu, coś takiego, jest bardzo spora, więc mam jeszcze sześć, no dobra, może, czekaj. Mm. Sta- powinno starczyć, tak, starczy. <clears throat> Powinno być pięćdziesiąt dwa chyba. Jeżeli się nie mylę, ale mm, ponieważ musimy jeszcze zrobić... Yy, czekajcie, dodam tutaj. Mm, no i musimy teraz dać te szybki nowe. Mm. Więc nowa siekiera się przyda. Mm. O. I tak. Bierzemy całe szkło, przerabiamy to na szyby. Mamy trzydzieści dwie szyby. I idziemy przerobić. Dobra, <clears throat> a nie, dobra. Tutaj muszę zrobić tak. Pyk. Tak zamierzam zrobić chyba na każdym odcinku. Mm. Już mamy jednak dużo tych szyb. Więc tutaj... Mm. Nie, tu, o, tutaj, tutaj nie będę robił, ponieważ chcę tutaj zrobić wejście na górę. Drugie piętro, bo zamierzam też właśnie zrobić drugie piętro. Dobra, na razie zrobię jeszcze tutaj ten. Mm. O, takie coś. Jest łopata. Dobra, poproszę tak. No. Jak to wygląda w środku? Bardzo ładnie. Mm. Mi się mega podoba. Zarobiście. Kilka razy, kilka razy już tak zrobiłem i to jest smutne, że ja tak robię. No ale mm, przyda się tutaj wszystko. I chyba na razie to już koniec. A więc, o, a więc dziękuję wam za ten odcinek <clears throat> i trzymajcie się do następnego. Cześć!